W poprzednim odcinku omawiałem Wam powielacze napięcia. Tym razem kilka słów o przetwornicach D C D C. Co to są przetwornice D C D C? Jak wiemy, klasyczne zasilacze oparte są zwykle na przetwarzaniu napięcia przemiennego na napięcie stałe. A czy można przetwarzać napięcie stałe na inne napięcie stałe? Jak się przekonaliśmy w odcinku o powielaczach, można. Tym razem chodzi nam jednak o nieco inną zamianę. Chodzi o to, aby zbudować taki zasilacz, który będzie nam umożliwiał wytwarzanie napięcia zarówno niższego, jak i wyższego niż napięcie stałe wejściowe. Czasem potrzebujemy napięcie o odwróconym znaku na przykład. No i żeby wydajność prądowa takiego zasilacza była porządna, żeby to nie było tylko te kilka miliamperów, tak jak ostatnio. Zatem odpowiadając na pytanie, przetwornica D C D C to urządzenie, które przekształca nam prąd stały na inny prąd stały. Ale wiemy też, że prądu stałego nie da się transformować tak jak prądu przemiennego, nie ma transformatorów na prąd stały. Ale jak się okazuje, są inne sposoby. Narysowałem bardzo prosty schemat, ten tutaj u góry, który widzicie. Mamy źródło napięcia, mamy wyłącznik i mamy cewkę z rdzeniem. Spróbujmy sobie przeanalizować, co się będzie działo, kiedy włączymy, a później wyłączymy nasz wyłącznik. Kiedy go włączymy, to oczywiście popłynie prąd w obwodzie, bo cewka to po prostu jest drut nawinięty i ten prąd będzie narastał liniowo do pewnego momentu. A co z napięciem na cewce? Oczywiście po pewnym czasie napięcie na cewce osiągnie mniej więcej napięcie na baterii. Oczywiście nie bierzemy na razie pod uwagę żadnych spadków napięcia, od obciążenia wydajności prądowej baterii i tak dalej. Co się stanie, kiedy wyłączymy, przerwiemy obwód wyłącznikiem? Co się stanie z napięciem na cewce? Otóż cewka, która będzie chciała jak najdłużej podtrzymać przepływ prądu w obwodzie, wytworzy na swoich zaciskach duże napięcie, duży impuls napięcia, ale o przeciwnym znaku jak napięcie baterii. Tak to będzie wyglądało jak na tym rysunku poniżej. Tutaj mieliśmy, ta zielona linia to jest ten prąd narastający, kiedy był wyłącznik włączony. Ten prąd później w tym momencie został przerwany, czyli spadł i jak widzimy, napięcie samoindukcji na cewce osiągnęło dużą wartość, ale o znaku przeciwnym niż napięcie baterii. Tak to będzie wyglądało. Ale powstaje pytanie, dlaczego na cewce wytwarza się taki impuls wysokiego napięcia? Niektórzy odpowiedzą, że dlatego, bo na cewce powstaje napięcie samoindukcji. I będą mieli rację, ale przyznacie, że nie jest to jakby bardzo intuicyjne i trudno w zasadzie zrozumieć, dlaczego tak się dzieje. Może łatwiej to będzie pojąć, jeśli weźmiemy sobie za przykład kondensator. Wyobraźmy sobie, że mamy kondensator o dużej pojemności, który jest naładowany i na okładkach występuje jakieś napięcie. Jeśli teraz zewrzemy okładki naszego kondensatora czymś o małym oporze, na przykład śrubokrętem, to popłynie duży impuls prądu przez ten śrubokręt i powstanie no taka, taki trzask i zazwyczaj i wyładowanie. Wielu z Was pewnie robiło podobne eksperymenty. Zatem kiedy zwarliśmy kondensator, to napięcie na nim gwałtownie spadło. Zatem można powiedzieć, że nasz kondensator zareagował na dużą zmianę napięcia, na jego spadek, dużą chwilową wartością prądu przepływającego przez obwód. Teraz w elektronice czasem mówi się, że w cewkach występują takie same zjawiska jak w kondensatorach, tylko odwrotne. I jeśli by się zastanowić, to jest w tym dużo prawdy. Nasza cewka zareagowała na dużą zmianę prądu, na duży spadek prądu, no bo przerwaliśmy gwałtownie obwód, dużym, wysokim chwilowym napięciem na zaciskach, zupełnie jak kondensator, ale tutaj napięcie jakby zamieniło się rolami z prądem. Mam nadzieję, że teraz już trochę lepiej to czujecie. No i co dalej? Co nam z tego impulsu? Do czego to się może przydać? No to dorysujmy sobie do naszego schematu diodę, kondensator i obciążenie w postaci rezystora. Co teraz dzieje się w naszym obwodzie? Po naciśnięciu wyłącznika, kiedy zamkniemy obwód, prąd popłynie tak jak przedtem przez cewkę i cewka będzie gromadziła energię. Ponieważ dioda jest włączona zaporowo, no to ten prąd popłynie, nie popłynie w tą stronę, tylko zamknie się w tym, w tej części obwodu. Ale kiedy rozewrzemy wyłącznik, znowu powstanie impuls napięcia samoindukcji, tak jak tutaj, tym razem o znaku przeciwnym i prąd popłynie przez diodę, ładując kondensator C dwa, czyli ten drugi. Możemy zatem powiedzieć, że energia z baterii i lewego kondensatora będzie przepompowywana do prawego kondensatora. Oczywiście rezystor będzie tutaj jakby odbiornikiem tej energii. Trzeba też dodać, że na tym drugim kondensatorze będziemy mieć prawdziwe napięcie stałe, ale o przeciwnym znaku. Oczywiście w rzeczywistości to napięcie będzie pulsujące, no bo tutaj zwieramy i rozwieramy wyłącznik, ale na razie to jest nieistotne. Zauważmy też, że energia przekazywana do cewki jest wtedy, kiedy wyłącznik jest zwarty, a cewka oddaje zgromadzoną energię do kondensatora, kiedy wyłącznik jest rozwarty. Dlatego taki rodzaj przetwornicy nazywamy przetwornicą zaporową, z angielskiego flyback. Czasem nazywa się ją także odwracającą, bo odwraca nam znak napięcia. Mamy teraz taki oto schemat. Znowu mamy podobne elementy jak przedtem, ale włączone już nieco inaczej. I znowu spróbujmy sobie przeanalizować taki układ. Kiedy wciśniemy wyłącznik, narastający prąd zaczyna płynąć poprzez cewkę tym razem i obciążenie, czyli w całym tutaj obwodzie, no bo tu mamy zamknięty obwód, ładuje nam to kondensator C dwa. Po przerwaniu obwodu cewka znowu, chcąc podtrzymać płynący prąd, wytwarza na swoich zaciskach napięcie samoindukcji, które tym razem powoduje przepływ malejącego prądu w obwodzie cewka obciążenie dioda. Ta dioda, jak zauważyliście, ma tutaj ważną rolę, bez niej nie zamknąłby się obwód prądu dla napięcia cewki. Jak widzicie, mamy tutaj dwa prądy. Jeden w momencie zwarcia wyłącznika, który płynie w ten sposób, a drugi po jego rozwarciu, który płynie w tym obwodzie. Co ciekawe, te dwa prądy płyną w tym samym kierunku poprzez obciążenie i doładowują nasz kondensator na wyjściu. Zwróćcie też uwagę, że w tym przypadku napięcie na wyjściu naszej przetwornicy nie jest odwrócone. Taki rodzaj przetwornicy nazywamy przetwornicą przepustową lub przetwornicą forward. No to jeszcze jeden schemat, jeszcze jeden rodzaj przetwornicy. Teraz po zamknięciu naszego wyłącznika, który znajduje się, jak widzicie, w innym miejscu już, prąd popłynie poprzez cewkę i w cewce gromadzi się energia. Tutaj mamy podobnie jak w przetwornicy zaporowej. Teraz otwieramy wyłącznik, prąd nadal chce płynąć przez cewkę, ale płynie on teraz w obwodzie dioda, kondensator, obciążenie. Widać wyraźnie, że nawet kiedy wyłącznik jest rozwarty, to prąd i tak cały czas płynie przez nasz obwód, przez obciążenie. I obecność cewki mamy tutaj po to, aby jakby dodawała on, ona od siebie napięcia od swojej samoindukcji, które to napięcie dodaje się z napięciem baterii. Nie do końca jest tak, że te dwa napięcia się dodają, ale efekt jest taki, że ta przetwornica potrafi podwyższać napięcie wyjściowe w stosunku do napięcia wejściowego. Zatem taką przetwornicę jak tą nazywamy przetwornicą podwyższającą lub z angielskiego boost converter. No dobrze, poznaliśmy zasady działania kilku typów przetwornic indukcyjnych D C D C, ale przecież wiemy, że nie można stosować zwykłego wyłącznika czy przełącznika jako elementu wykonawczego, kluczującego. Był on pomocny oczywiście do tłumaczenia zasady działania. Wiemy, że w praktyce rolę taką pełnią tranzystory. Warto zatem poznać, jak w praktyce buduje się takie przetwornice i co ważne, jak można regulować w nich napięcie wyjściowe, no i moc oczywiście, bo to również ważne sprawy. Zanim jednak zapoznamy się z budową prawdziwej przetwornicy D C D C, spróbujmy zastanowić się, jak właściwie możemy re-, regulować napięcie wyjściowe z takiej przetwornicy. Pamiętamy, że w regulatorach liniowych napięcie wyjściowe regulowało się, nie wiem, przez dobór dzielników napięcia lub zmianę diody Zenera, y, albo przez dobór napięcia pracy samego stabilizatora. No a tutaj jaki parametr przetwornicy musi się zmienić, aby zmieniło nam się napięcie wyjściowe? E, Wróćmy do naszej przetwornicy, na przykład podwyższającej. Mamy tutaj napięcie stałe baterii. Czym zatem możemy regulować parametry naszej przetwornicy? Wiemy, że nasz przełącznik musi być włączany i wyłączany z określoną częstotliwością, ale oprócz tego możemy także zmieniać czas włączenia naszego switcha w każdym takim cyklu. I to właśnie ten parametr, który nazywa się parametrem duty cycle lub po prostu czasem włączenia klucza, to jest ten właśnie kluczowy parametr. Im czas tego włączenia będzie dłuższy w każdym cyklu, tym napięcie na wyjściu naszego zasilacza będzie wyższe. Tutaj mamy graficzne przedstawienie, czyli każdy taki klocek, taki prostokąt symbolizuje nam szerokość tego klocka, symbolizuje nam czas włączenia naszego klucza w każdym cyklu. Tutaj mamy czas włączenia, który jest mniej więcej wynosi dwadzieścia procent czasu maksymalnego. Tu mamy czterdzieści procent, no to mam siedemdziesiąt pięć procent, czyli widzimy, że za każdym razem ten prostokąt jest szerszy, a jego pole jakby powierzchni jest większe. Ten czas nazywamy współczynnikiem wypełnienia lub z angielskiego duty cycle. Oczywiście nie możemy tego czasu przedłużać ponad miarę, bo w końcu rdzeń naszej cewki się nasyci, a konsekwencje takiego nasycenia już znacie, jakby co to link do filmu na ten temat właśnie pojawił się na ekranie. Niektóre przetwornice używają także zmiany częstotliwości zamykania klucza do regulacji mocy i napięcia wyjściowego przetwornicy, ale większość z nich właśnie wykorzystuje parametr szerokości impulsu. No i wreszcie mamy schemat blokowy prawdziwej przetwornicy D C D C, przetwornicy przepustowej w tym przypadku, wyposażonej nawet w taką prostą automatykę. Widzimy, że rolę naszego klucza, naszego wyłącznika pełni tutaj tranzystor P N P. Tranzystor ten jest sterowany generatorem, który ma możliwość zmiany współczynnika wypełnienia, który już znacie pod nazwą P W M. Sygnał z wyjścia przetwornicy, czyli stąd napięcie, jest podawany na układ porównujący, zwykle jest to wzmacniacz operacyjny. Do jednego jego wejścia jest podawany sygnał napięcia odniesienia, tutaj, do tego dodatniego wejścia powiedzmy, czyli jakieś napięcie stałe, powiedzmy wytwarzane przez diodę Zenera, a do drugiego jest właśnie podawany sygnał z wyjścia zasilacza. Te dwa napięcia są oczywiście porównywane. Powstaje sygnał błędu, czy raczej sygnał sterujący, który tak zmienia nam współczynnik wypełnienia impulsów wytwarzanych przed, przez generator, aby te dwa napięcia się nam wyrównały. I w ten sposób otrzymujemy przetwornicę D C D C wytwarzającą stałe napięcie o jakiejś wartości, powiedzmy na przykład pięć woltów. To napięcie możemy zmieniać oczywiście, zmieniając wartość napięcia odniesienia lub dodając tutaj dzielnik napięcia w tym punkcie dla napięcia powrotnego, rzecz jasna. No, w ten sposób mo- możemy sobie zmieniać napięcie wyjściowe naszego, naszej przetwornicy. I tak właśnie zbudowana jest znakomita większość przetwornic D C D C wszelkiego typu, zaporowych, przepustowych, podwyższających. Zamiast tranzystorów bipolarnych mamy często tranzystory typu MOSFET, a najczęściej cała elektronika, czyli generator, układy sterujące P W M, są umieszczone wewnątrz układów scalonych. Dołącza się do nich tylko cewkę, kondensatory duże, czasem tranzystor zewnętrzny, no i większe elementy.
Tutaj mamy taką malutką przetwornicę podwyższającą. Widzimy tutaj układ scalony, tu mamy dławik i tutaj mamy taką malutką podkóweczkę do ustawiania napięcia wyjściowego i ta, to jest przetwornica podwyższająca, która może podwyższyć napięcie. Jak damy dwanaście woltów na wejściu, to możemy osiągnąć ponad trzydzieści siedem woltów napięcia ujemnego, bo ona jeszcze odwraca napięcie, czyli jest to przetwornica odwracająca i możemy sobie regulować napięcie wyjściowe przy pomocy tej podkóweczki. A wydajność prądowa tego to jakieś pół ampera, także wcale nie tak mało. Tutaj narysowałem Wam taki przykładowy zasilacz praktyczny, przetwornicę podwyższającą na układzie scalonym L M dwadzieścia pięć osiemdziesiąt osiem. Zewnętrznymi elementami tutaj jest cewka dławik L jeden, dioda oraz kilka elementów biernych. Oczywiście sam klucz jest wewnątrz układu scalonego, prawdopodobnie jest to tranzystor MOSFET. I widzimy, że napięcie wyjściowe jest wyższe niż napięcie wejściowe. Tutaj mamy dwadzieścia cztery wolty, na wyjściu mamy trzydzieści sześć woltów. To napięcie wyjściowe poprzez dzielnik jest podawane na trzecią nóżkę układu scalonego, a ten porównuje to napięcie w środku z napięciem odniesienia i tak reguluje czasem wypełnienia impulsów, aby osiągnąć zadane napięcie na wyjściu. Oczywiście gdybyśmy na, zamiast tego dzielnika dali tutaj na przykład potencjometr czy podkówkę, no to pewnie udałoby się zbudować zasilacz o regulowanym napięciu wyjściowym. No dobrze, a co jeśli potrzebowalibyśmy przetwornicy D C D C, której wejście i wyjście napięcia musi być od siebie całkowicie odizolowane, czyli galwanicznie rozdzielone? Taki wymóg występuje czasem, kiedy masy obu obwodów muszą być rozdzielone z jakichś powodów lub rozdzielenie to wiąże się z normami bezpieczeństwa, na przykład w urządzeniach medycznych taka separacja jest wymagana. Czy da się coś takiego zrobić? Oczywiście. Tutaj mamy taki schemat poglądowy przetwornicy D C D C. Widać, że zastosowano transformator, a do układu sprzężenia zwrotnego, czyli do informacji zwrotnej, użyty został transoptor. Zwróćcie uwagę, że taka przetwornica ma zupełnie dwie oddzielone galwanicznie części, czyli tą i tą. One się nigdzie ze sobą nie łączą, nawet widać, że masy to są zupełnie inne masy. Jako element indukcyjny, czyli nasza cewka, pracuje tutaj uzwojenie pierwotne naszego transformatora, dlatego często rdzeń w takim transformatorze ma szczelinę, tak jak dławiki, aby nie dochodziło do nasycania. Jako element kluczujący mamy tutaj oczywiście tranzystor MOSFET. Jest to tylko jeden z wariantów izolowanych przetwornicy D C D C. Są też zwolennicy stosowania innych rozwiązań, na przykład bez transoptorów, a za to z dodatkowym uzwojeniem pomocniczym transformatora i tak dalej. Warto dodać, że w zasadzie taki układ jak ten jest też stosowany po prostu w większości zwykłych zasilaczy impulsowych, no bo przecież w nich także najpierw napięcie przemienne jest prostowane do i zamieniane na stałe, czyli tutaj mamy już napięcie stałe, zatem właściwie każdy zasilacz, czy większość zasilaczy impulsowych, takich dołączanych do gniazdka, to w istocie izolowana przetwornica D C D C.
Tutaj mamy z kolei karty grafiki i widać, że mamy tutaj dławiki i trzy układy scalone. No i to są prawdopodobnie takie lokalne przetwornice, które wytwarzają napięcia dla poszczególnych elementów naszej karty grafiki. No i widać, że te dławiki są już dosyć spore. Te układy scalone też wyglądają porządnie i na pewno przy napięciu no, tu kilku voltów prąd będzie wynosił no, przynajmniej kilka, kilkanaście amperów na jedną taką przetworniczkę. Dzisiaj przetwornice D C D C są często budowane jako osobne moduły, podobne do układów scalonych, do takich kostek z wyprowadzeniami, które zawierają wszystko, co potrzebne i dołączamy do nich po prostu napięcie wejściowe i działa. Produkuje się je w przeróżnych odmianach, na różne napięcia i moce. Cena takiej małej przetwornicy tego typu to kilka czy kilkanaście złotych. W znakomitej większości są to przetwornice izolowane galwanicznie i gwarantują one izolację no, tych obu stron do co najmniej tysiąca voltów lub nawet więcej. Przetwornice D C D C znajdziemy także na płytach głównych komputerów i laptopów, czy też smartfonów, gdzie wytwarzają one napięcia o różnych wartościach, osobno dla układu grafiki na przykład, dla procesora, pamięci i tak dalej. Tak jak wspominałem, produkuje się też masę modeli układów scalonych przeznaczonych do budowy takich przetwornic. Dzięki temu można łatwo sobie samemu zbudować taką przetwornicę o takich parametrach, jakie są nam potrzebne. Ale i tutaj mamy duży wybór gotowych, zmontowanych modułów przetwornic D C D C na małych płytkach drukowanych o przeróżnych napięciach wejściowych i wyjściowych, podwyższających, obniżających napięcia, a także odwracających jego znak, izolowanych, nieizolowanych, o różnych mocach i wydajności prądowej. Wybór jest naprawdę ogromny. Same moduły są także dosyć tanie, no także w zasadzie nie opłaca się samemu budować czegoś takiego, no chyba że mamy jakieś specjalne wymagania. Temat przetwornic D C D C jest naprawdę przeogromny, zwłaszcza analiza ich działania jest trudna, również optymalny dobór elementów nie jest sprawą prostą, zwłaszcza przy ich projektowaniu, ale tak jak mówiłem, dla przeciętnego elektronika ważne jest przede wszystkim, żeby zrozumieć zasady ich działania i mam nadzieję, że w tym odcinku udało mi się to zrobić. Dziękuję Wam za jego obejrzenie, jeśli się spodobał, dajcie łapę w górę. Ja jak zwykle bardzo serdecznie Was pozdrawiam i do następnego razu.